Halo, dzień dobry. Dzisiaj pogadamy sobie o czymś, co na pewno wzbudzi sporo kontrowersji, ale Carpe Diem top 5 najgorszych postaci w Don't Starve Together. Numer 5. Wes. Postać ta ma jedynie 75 punktów głodu, życia i sanity, co potrafi doprowadzić do hehe szaleństwa i dodatkowo ma obrażenia obniżone o 25%, jednak w założeniu ma on być trudną postacią, stąd tak niskie piąte miejsce. Numer 4. Wilson. Co prawda on akurat jest jeszcze przed reworkiem jako ostatni, więc tutaj nadal oczekujemy jakichś zmian, ale o samym Wilsonie póki co możemy powiedzieć tyle. Rośnie mu broda. Finito. Numer 3. Willow. Tutaj wypływamy już na suchego przestwór oceanu. Jej największym atutem jest Bernie, który ją chroni i co tu dużo mówić, brzmi to zwyczajnie kozacko. Ma 2000 punktów życia i zadaje 50 punktów obrażeń, jednak pierwsze primo. Działa on tylko, gdy Willow brakuje piątej klepki, co zakładając, że nie biegacie 24 Insane, z góry go dyskwalifikuje do bardziej codziennych działań, jak choćby walka z psami czy bossami. A nawet jeśli, to Bernie będzie cały czas się skupiał na wszechobecnych halucynacjach. I nie chodzi mi o to, że jest on złym wyborem, jest całkiem fajną mechaniką, ale potencjału do czegoś więcej niż bicia halucynek tutaj za bardzo nie mamy. A w porównaniu do zegarków Wandy, siły Wolfganga, modułów WX-a, a nawet pająków Webera, no nie ma porównania. Do tego Willow jest odporna na ogień i jak na każdego palacza przystało, ma swoją zapalniczkę, ale odpowiedzmy sobie szczerze, <laughs> kiedy ostatnio dojechał was pożar albo ciemność, chociaż trzeba dodać, że może ona na swojej zapalniczce przepiekać jedzenie, co jest super. Do tego nie zapominajmy o jej wrażliwości na zimę, no widzicie, do czego zmierzam. Willow ma swoje plusy, które mogą się przydać początkującym, ale na dłuższą metę jest ona po prostu mało użyteczna. Miejsce drugie, Wurt. No tutaj jeśli chodzi o kontrowersję, to się jej spodziewam najwięcej, bo wiem, że Mermica ma swoich fanów. Ja do nich nie należę z bardzo prostego powodu. Swoją dietę w Don't Starve Together opieram w większości o mięso, bo mięsne potrawy odnawiają potężne ilości statystyk, a Wurt mięsa jeść nie chce. W DST wszystkich dań, które odnawiają powyżej 40 punktów życia, czyli idealnie się nadających do zabrania na bossów, jest 15, a z nich Wurt może zjeść 5, czyli jakąś 1/3, przy czym jedna z nich to zupa z mandragory, druga to wafle, a trzecia to żelki, czyli dania, które ciężko jest ugotować dużo i szybko. Zostaje nam sałatka z kwiatu kaktusa, do której składniki są dostępne jedynie latem, i ciasto ze smoczego owocu, który jest jedną z najrzadszych roślin.
Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji. Wyleczyć tę postać jest cholernie ciężko, ale hej, przecież ta postać musi mieć jakieś plusy w zamian. Bagienna daroń przyspiesza ją jak droga. Ma ona, uwaga, silne nadgarstki, więc broń jej nie wypada, jak ją bije biuro czy gęsiołość. A i może się przyjaźnić z rybą.
Silne nadgarstki, przyjaźń z rybą. Oh yeah!
Na poważnie, Wurt ma zalety i pomijając te wszystkie pierdołowate jak mniejsze kary od przemoczenia możliwość czytania książek na odnowę poczytalności, które jednak nie działają, może ona wybudować królestwo mermów, wyhodować króla, którego co prawda będzie musieć karmić, ale w zamian król będzie bufować statystyki jej i wszystkich swoich poddanych, którzy w dużej ekipie biją na głowę świnie, króliki czy dowolny inny lud konstant. Nawet jej ostatnio dodali, że żaby jej nie biją, więc można ją śmiało okrzyknąć królową wiosny. Wurt ma swoje plusy i gra nią może być ciekawym doświadczeniem, jako że zmusza ona gracza do zajęcia się tymi cholernymi farmami, ale ja farmy nie lubię i chyba dlatego jej nigdy nie lubiłem, a plusy tej postaci nie dają mi aż takiej przyjemności, stąd uważam, że Wurt jest jedną z najgorszych postaci. Ale to dopiero drugie miejsce. Numer pierwszy. Wormwood. Wormwood, jak ja go kurde nie lubię. Pamiętacie, jak narzekałem, że Wurt jest wege i z 15 dobrych dań może zjeść jedynie 5? No to ten badyl może zjeść wszystkie, <laughs> ale nie odnowią mu one, poza żelkami, żadnego życia. Tak, postać ta nie może odnawiać sobie życia za pomocą jedzenia. Przypomnijcie mi, co robicie, gdy macie mało życia? Szukacie biomu z niebieskimi grzybami, zbijacie motyle, gotujecie pierogi, no to tym chwastem gówno wam to odnowi. Ale hej, możemy w zamian wytarzać się w kupie, wytworzyć maści leczące, miodowe okłady, jego specjalne ziółka, możemy pójść w kimę czy zjeść żelki, dzięki życie. Dragonfly leci wzywać lawarwy, szybka kima i lecimy dalej z tematem. Czekaj, kurde, jeszcze 5 minut! <sighs> No dobra, ale na pewno Wormwood ma jakieś zalety. Otóż automatycznie uszczęśliwia on rośliny, by rosły zdrowe i wielkie, gdy jest w fazie kwitnięcia. W fazie kwitnięcia jest on wiosną i oprócz automatycznego uszczęśliwiania porusza się on szybciej, nie atakują go wojownicze pszczoły. Może on też tworzyć obszarowe pułapki zębowe i zbroje, które odbijają obrażenia w oponentów, czyli takie przydatne pierdołki, bez których jednak idzie przetrwać. Jego natomiast bardzo dużym plusem jest tworzenie żywych kłód za 20 punktów życia i uczciwie przyznam, że na głównym świecie w dniu kryzysu zamieniłem się raz w drewnianego robaka, by farmić żywe kłody. Może on też sadzić wszędzie rośliny bez budowania farm, co natomiast odnawia mu poczytalność, zyskuje on ogólnie poczytalność za dbanie o przyrodę i traci za bycie świadkiem lub sprawcą niszczenia przyrody. Uczciwie. Być może to, że uważam Wormwooda za najgorszą postać ever, wynika trochę z tego, że nie grałem nim nigdy w większej ekipie z takim na przykład Wortoxem, który będzie leczył jego spróchniałe dupsko i gra wtedy będzie przyjemniejsza, ale sądzę, że lepiej wziąć postać, która jest jakkolwiek użyteczna. Chociaż przyznam, jest jedna rzecz, która mnie przekonuje do tego zielska. Ma dobre skiny. To, że jest rośliną, sprawia, że artyści w klei mogą się serio popisać, projektując jego formę kwitnięcia, ale poza tym nie wierzę, że kiedykolwiek jeszcze z własnej nieprzymuszonej woli zagram tą postacią. Serio, jeśli zobaczycie, że nim gram i to jest mój wybór, dzwońcie po policję, bo definitywnie przechwytuje mnie jakiś psychopata. Tak, to chyba pierwszy film, w którym szkaluję kogoś aż tak, ale zrozumcie, Wurt i Wormwood to są płatne postacie. Aaaa! Poza tym pamiętajcie, to wszystko subiektywna topka i możecie się ze mną nie zgadzać, nawet jest to wskazane, żebyście ze mną się nie zgadzali. Możecie lubić Wormwooda i Wurt tak jak ja wolę Maxwella nad Wandę, Wolfganga i trzy inne lepsze od Maxwella postacie. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy na kanale i cześć.